Głównie roboty ziemne, zakończono w styczniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku. Równolegle prowadzono różnego rodzaju prace związane ze zbrojeniem terenu doku i z betonowaniem. Trzeba było przecież zainstalować trzydzieści kilka kilometrów rur, ponad pięćdziesiąt kilometrów kabli energetycznych i ponad trzydzieści kilometrów przewodów elektrycznych. Prace betoniarskie prowadzono w nieczęsto spotykanej skali. Dość powiedzieć, że zużyto około stu tysięcy metrów sześciennych najwyższej jakości betonu. Prowadzona w krótkim, kilkuletnim okresie modernizacja oraz rozbudowa stoczni imienia Komuny Paryskiej w Gdyni przyniosła nie tylko wydatne zwiększenie jej możliwości produkcyjnych, lecz także pięciokrotny wzrost wartości stoczniowego majątku. Jako najważniejsze urządzenie w technicznym wyposażeniu drugiego suchego doku przewidziano suwnicę bramową o udźwigu dziewięciuset ton. Najpotężniejszym jej elementem jest belka nośna o wadze około dwóch tysięcy ton. Do Gdyni przetransportowano ją w całości drogą morską.
Narodziny drugiego suchego doku to najważniejszy fragment procesu wydatnego zwiększenia potencjału produkcyjnego stoczni. Nowoczesna konstrukcja oraz techniczne uzbrojenie doku umożliwiają sprawną organizację prac kadłubowych i budowę statków nie tylko dużych tonażem czy gabarytami, ale także nowoczesnych ze względu na technologię produkcji oraz późniejsze walory eksploatacyjne. W końcu maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku zakończono w doku prace betoniarskie, a już pierwszego lipca odbyła się uroczystość położenia stępki pod pierwszy statek. Była nim jednostka typu B pięćset pięćdziesiąt jeden, przeznaczona dla armatora amerykańskiego i służąca do transportu gazów w stanie płynnym przy temperaturze poniżej minus pięćdziesięciu stopni Celsjusza o objętości siedemdziesięciu pięciu tysięcy metrów sześciennych. Zaawansowaniu prac przy budowie doku towarzyszył postęp w budowie hal, wchodzących w skład nowego ciągu technologicznego. Ustawienie belki nośnej bramownicy Goliat było operacją skomplikowaną. Opracowano technikę umożliwiającą stopniowe podniesienie ważącego ponad dwa tysiące ton dźwigara na wysokość stu dziesięciu metrów nad poziom niecki doku.
Równolegle z coraz bardziej zaawansowanymi pracami przy budowie doku postępowała budowa pierwszego statku. Gazowce to symbol współczesności w technice okrętowej. Specjalne wymagania, jakim sprostać musi gazowiec, stawiają przed stoczniowcami obowiązek przestrzegania szczególnie wysokich parametrów jakościowych. Dość powiedzieć, że kontroli przy zastosowaniu specjalnej aparatury poddawano sto procent spawów. Harmonijna praca wielu grup specjalistów polskich i zagranicznych to jedna z cech charakteryzujących rozbudowę stoczni, a więc także budowę drugiego suchego doku. W końcowy etap wkroczyły prace przy bramie doku. Bo choć przestrzeń między stalową bramą a wodą chroni jeszcze specjalna konstrukcja, coraz bliższy staje się termin, w którym wszystkie urządzenia przejdą tę najważniejszą próbę, pierwsze wodowanie. Dźwigi przenoszą z placów montażowych kolejne sekcje pierwszego statku. Wyposażenie doku w bramownicę umożliwiającą przenoszenie sekcji o dużym ciężarze pozwoliło na montowanie bloków, z których kilka ważyło ponad osiemset ton. Sprawna realizacja i duże zaawansowanie prac kadłubowych umożliwiły wcześniejsze wyposażenie statku. Przed budowniczymi stanęło zadanie zlikwidowania grodzi oddzielającej dok od wód portowych.
Rozbudowa stoczni, zwiększone możliwości produkcyjne to także postęp w obróbce blach oraz dalszy rozwój prefabrykacji sekcji czy bloków kadłuba. W procesy produkcyjne stoczni imienia Komuny Paryskiej włączono najnowocześniejszą technikę. Z powodzeniem wykorzystuje się elektroniczną technikę obliczeniową. Cięcie blach na przykład sterowane jest numerycznie bądź fotooptycznie. Współczesna trasernia stoczniowa bardziej przypomina laboratorium niż zaplecze produkcyjne. Każdy ruch palników zaprogramowany jest bądź w pamięci maszyny cyfrowej, bądź też na kliszach urządzeń fotooptycznych. Ostatnie kontrole urządzeń i nastrój skupienia, jak przystalo na wielką premierę. Od chwili rozpoczęcia budowy doku minęły zaledwie trzy lata, a od położenia stępki niespełna rok. osiemnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku stoczniowcy z gdyńskiej komuny przeżywali dzień pierwszego wodowania w drugim suchym doku.
Dla kilkuset ludzi, którzy bezpośrednio uczestniczyli w budowie tego nowoczesnego zbiornikowca, przyszedł dzień satysfakcji z dobrze wykonanej pracy, z kolejnego sukcesu stoczni, który dokonał się przy ich udziale. Dla wszystkich polskich stoczniowców, dla całej polskiej gospodarki morskiej ten właśnie dzień to historyczny moment, w którym procentować zaczęła sprawna realizacja planu zwiększenia potencjału produkcyjnego polskiego przemysłu okrętowego. Konsekwentnie zrealizowany plan budowy nowego ośrodka kadłubowego, a także inne prace związane z rozbudową stoczni, pozwalają przy zaledwie dwudziestoprocentowym przyroście zatrudnienia trzykrotnie zwiększyć produkcję. Stocznia imienia Komuny Paryskiej w Gdyni od lat była i nadal jest najnowocześniejszym przedsiębiorstwem produkcyjnym polskiego przemysłu okrętowego. Plan modernizacji i rozbudowy opracowany